Za PiSu było lepiej według pana, lepiej się żyło Polakom, emerytom czy...
No oczywiście, że tak. No oczywiście, że tak.
Pod jakim względem?
Pod finansowym lepiej, bo były ceny niższe i w ogóle tak.
Finansowym lepiej się żyło? Ceny niższe. Waloryzacje?
Waloryzacje były i wszystko, a teraz
Gospodarka się bardziej rozwijała?
gospodarka bardziej, a teraz się wszystko, teraz się wszystko zwija, no.
No bo teraz, teraz co zbudował ten nowy rząd? Jakieś, nie wiem...
A nic nie zbudował. Zbuduje, buduje tylko swój dobry wizerunek, tylko że nie ma bardzo czym, bo do czego się nie przystawi, to jest wszystko źle.
No co... T C P K niby obiecuje.
No.
Zrobi T C P K, na początku go nie chcieli zrobić, teraz chcą robić.
Nie, to jest tylko ściema, oni tylko grają, żeby ludzi nie denerwować, że a, tam coś robią, ale tylko jest pozorowanie, pozorowanie tylko, tak.
No tak, no to z, tak, z, z takim tempem to ile czasu by, to za dwadzieścia lat by miałem.
To jest pozorowanie tylko pracy i tyle, a to się tam nic nie robi. Dalej te...
Rozliczają wszystkich, tracą czas, a to przecież to kosztuje też.
Tam się dostali tylko ludzie, którzy nic nie robią, biorą tylko za te uczestnictwo w tej komisji pieniądze, a nic nie są w stanie udowodnić, bo rzeczywi- w rzeczywistości nikt tam przestępstwa nie ma, tak.
Tak, i to jest tam. No bo tyle już w tej komisji chyba jeszcze nic nie tak nie udowodnione, takie, żeby nic się nic nie zmieniło.
No absolutnie, tylko wymyślają sobie jakieś tam fikcje, pytają się i tylko...
A te, nie wiem, zmiany w edukacji za tego rządu, jak pan ocenia, że mniej prac domowych na przykład te, te dzieci mniej, wszystko zmieniają, już, no, już nie wiem, nowe przedmioty, to wszystko, jak pan to ocenia?
No nie, no to... To jest, to jest masakra, jednym słowem.
Jak pan myśli, to robią tylko po to, żeby manipulować ludźmi lepiej, żeby mniej było tej właśnie, mniej, lektury wycofują na przykład.
Oczywiście, nie, oczywiście, żeby człowiekiem mniej świadomym się łatwiej rządzi. Co mu się jaki kit wciśnie, to to mówi, że prawda.
No mniej historii chyba pan słyszał, mniej lektur tych z takich klasycznych.
No, no to